A zatem żaden ruch nie jest ci straszny i masz za sobą mnóstwo świetnych zagrań. Myślisz, że zawojujesz świat? Pora to sprawdzić. Przygotuj się na turnieje sezonowe. To zwieńczenie rywalizacji w Legends of Runeterra. Dostępne wyłącznie dla najlepszych. Rozgrywane w samej grze. Na koniec każdego sezonu ponad tysiąc graczy z każdego odłamka serwera powalczy o sławę, chwałę i nagrodę pieniężną. Do turnieju sezonowego można zakwalifikować się na dwa sposoby. Poprzez gry rankingowe i turnieje. Znajdź się wśród siedmiuset najlepszych graczy w swoim odłamku serwera na koniec sezonu, a automatycznie zakwalifikujesz się do turnieju. Powodzenia w walce o szczyt i utrzymaniu się na nim. trzystu dwudziestu czterech graczy, którzy jako pierwsi zdobędą siedem zwycięstw w turnieju ostatniej szansy, również awansuje dalej, przy czym istotne będą także wasze wyniki w poprzednich turniejach na przestrzeni sezonu. A działa to tak. Zdobądź siedem zwycięstw podczas pierwszej próby w tygodniowym turnieju, by zyskać pełnię chwały. Każda pełnia chwały w danym sezonie, maksymalnie do pięciu, liczy się jako automatyczna wygrana w turnieju ostatniej szansy. Jako jedna z pierwszych osób ukończ turniej ostatniej szansy z siedmioma zwycięstwami, a otrzymasz ostateczną chwałę i miejsce w turnieju sezonowym. Im więcej pełni chwały posiadasz, tym większe prawdopodobieństwo, że znajdziesz się w czołówce trzystu dwudziestu czterech graczy. Więc walcz w turnieju co tydzień. Łącznie dzięki grom rankingowym i turniejom do dwudniowego turnieju przejdzie tysiąc dwudziestu czterech graczy. Pierwszy dzień to pięć rund w systemie szwajcarskim do dwóch zwycięstw, które wyłonią najlepszych trzydziestu dwóch graczy. Finaliści awansują do drugiego etapu rozgrywek, gdzie czeka na nich pojedyncza drabinka eliminacji, z której transmisję społeczność Legends of Runeterra obejrzy na żywo. Zwycięzca otrzyma tytuł mistrza sezonu oraz nagrodę pieniężną w wysokości dziesięciu tysięcy dolarów. Pierwszy turniej sezonowy rozpocznie się za dwa miesiące, na koniec sezonu Monumentów Potęgi. Pierwszy dzień starć z rundami w systemie szwajcarskim przypada na szóstego grudnia, a ostatnia drabinka zostanie rozegrana trzynastego grudnia. Nieważne, czy skorzystasz z gier rankingowych, czy z turniejów, jeśli umiesz grać, masz szansę. W turniejach sezonowych udowodnisz, że nie masz sobie równych w Runeterrze i zaczniesz profesjonalną karierę. Każdy może walczyć. I każdy ma szansę. Każdy sezon potrzebuje mistrza. A tym mistrzem możesz zostać ty.